Jesteśmy w Zespole Szkół Technicznych w Lesznie, gdzie zostanie otwarta dziś pracownia Filmoteki Szkolnej. To pierwsza tego typu pracownia filmowa w województwie wielkopolskim. Gwiazdy ekranu, władze miasta czy media. Na otwarciu pracowni Filmoteki Szkolnej nie brakowało nikogo. Pracownia powstała z inicjatywy Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Nowoczesny projektor, miękkie i wygodne krzesła, duży ekran, komputer z dostępem do internetu i wygłuszenie sali. To wyróżnia pracownię spośród innych.
Stwarza wrażenie bardzo bliskie temu, co mamy i czego doświadczamy w kinie, w prawdziwym kinie, gdzie jest ciemno i my siedząc w ciemności zupełnie inaczej, emocjonalnie zupełnie inaczej odbieramy kino. To jest po prostu sala kinowa, tyle tylko, że sala kinowa w szkole.
Sala będzie ogólnodostępna, będą z niej korzystać wszyscy uczniowie naszej szkoły, będą korzystać nauczyciele, będą korzystać także uczniowie i nauczyciele z innych szkół i mieszkańcy Leszna, taką mam nadzieję, a może nawet mieszkańcy regionu.
Osobą, która przyczyniła się do powstania pracowni Filmoteki Szkolnej, jest pan Piotr Kalitka. Angażuje uczniów w działania filmowe, oglądanie filmów, kręcenie własnych etiud.
Jedną z form działalności naszego klubu jest zbieractwo eksponatów filmowych z XX wieku i staramy się to robić po to, aby ocalić od zapomnienia i sprzęty, na których się kiedyś kręciło filmy i wyświetlało, ale także żeby pokazać młodym ludziom, że świat nie kończy się na obróbce cyfrowej.
Jesteśmy właśnie przed salą, o której wspominał pan Piotr. Zajrzymy teraz do środka i zobaczymy to, o czym mówił. Zapytaliśmy uczniów tej szkoły, co myślą na temat pracowni Filmoteki Szkolnej.
Uważam, że będzie bardzo przydatna, ponieważ będziemy mogli tam odtwarzać materiały potrzebne do lekcji.
Ogólnie jak będzie jakieś wolne lekcje, można iść obejrzeć film albo coś takiego.
Bardzo fajna, przestrzenna, duży ekran, na którym można ciekawe filmy obejrzeć. Nagłośnienie też jest bardzo dobre. No i to chyba wszystko.
Bardzo fajna, duży ekran, tylko trochę za mocne są basy.
Sądzę, że my będziemy oglądać filmy różne właśnie, dokumentalne dotyczące tematu lekcji, bądź kółko filmowe też jest prowadzone w naszej szkole, tam będzie idealna ta sala do tego.
Pracownia Filmoteki Szkolnej daje szansę na poznanie najlepszego polskiego kina, także poprzez spotkania z twórcami. Dziś do naszej szkoły przyjechała Sandra Staniszewska, aktorka, która zagrała m.in. w filmie Kamienie na szaniec.
Kto jest Pani inspiracją w świecie filmowym?
Oj, wiele jest takich osób. Na pewno jeżeli chodzi o aktorki, to uwielbiam Kate Winslet, uwielbiam Meryl Streep, która jest chyba na przodzie, jeżeli chodzi o talent i o zmienność postaci, możliwości aktorskie, warsztat i tak dalej. Monica Bellucci, Penelope Cruz, Salma Hayek to są też takie aktorki, które gdzieś mnie inspirują. A przede wszystkim też ludzie, których spotykam na co dzień przy projektach, czyli jak spotkam jakiegoś reżysera, operatora, to od każdego czegoś się uczę i każdy człowiek napotkany na mojej drodze mądrzejszy, albo nawet i ostatnio słyszałam, że warto pracować w ogóle z najlepszymi, więc jakiś najlepszy z najlepszych jest jakąś inspiracją w dążeniu do swoich marzeń, do celu.
Ostatnio Panią mieliśmy okazję zobaczyć na ekranach kin w filmie Kamienie na szaniec. Mogłaby Pani nam coś zdradzić więcej o Pani produkcjach filmowych, w których Pani będzie miała udział?
Na razie po filmie wystąpiłam w takim filmie Chemia Prokopowicza, na który zapraszam, ale to nie jest główna rola, to jest epizod. A tak to zapraszam do teatru, bo wystąpiłam teraz w dwóch spektaklach w Teatrze Komedia. To jest spektakl La Cage aux Folles i spektakl Klatka Wariatek. Więc jeżeli możecie wsiąść w pociąg i dojechać do Warszawy, to teatr też jest w porządku.
Co Pani sądzi o angażowaniu młodzieży w produkcje filmowe?
Sądzę, że to świetny pomysł. Na pewno im szybciej się zacznie, tym swobodniej się później człowiek czuje przed kamerą. Ja zaczynałam już z takimi wywiadami, jakie teraz przeprowadzamy w wieku mniej więcej gimnazjalnym. I myślę, że to mi ułatwiło troszeczkę, jeżeli chodzi o swobodę, o dysponowanie głosem, o kontakt. Im szybciej, tym fajniej. No jeżeli jest taka możliwość i o ile to są produkcje, które później miło się ogląda samemu i człowiek się nie załamie, <laughs> to warto.
Co Pani sądzi o tym całym przedsięwzięciu dotyczącego otwarcia pracowni Filmoteki Szkolnej?
Może tak, się nie zdarzyło jeszcze reklamować prawie żadnego produktu i myślę, że jeżeli bym się zgodziła na jakąś reklamę, to na pewno musiałabym chcieć się pod tym podpisać i niejako to, że tutaj jestem na tych otwarciach, jest reklamą. Jakby to, że ja jestem za i faktycznie pod tym mogę się w 100% podpisać, ponieważ uwielbiam filmy. Oglądam mniej więcej 3 filmy tygodniowo, może nawet więcej. Staram się nawet czasami jeden film dziennie obejrzeć, zależy też od wolnego czasu. I uważam, że to jest gdzieś klucz do tego, jeżeli chce się uprawiać ten zawód. Jeżeli nie oglądacie, jeżeli nie chodzicie do teatru, jeżeli nie macie bezpośrednio do czynienia z tym materiałem, no to ciężko będzie w przyszłości w ogóle wypowiedzieć się na jakiś temat. I Dlatego taka filmoteka umożliwia wam niesamowite spotkanie z obrazem, niesamowite spotkanie z marzeniami, z wszystkimi pozycjami, do których ciężko się dostać teraz, bo na co dzień tego nie ma w naszych jakichś tam domowych plikach czy płytach. Ja bym tam siedziała 24 <laughs> godziny na waszym miejscu na dobę, kiedy tylko nie ma zajęć, kiedy można się spotkać, obejrzeć coś wspólnie, podyskutować potem o filmie, czy nawet swoje projekty oglądać i widzieć siebie na ekranie i gdzieś tam się doskonalić. Jeżeli macie w sobie pasję, a na pewno ją macie i wierzycie w swoje marzenia, no to to jest jakaś ręka, jakiś dobry dar od ministerstwa, od PISF-u, od waszych nauczycieli i warto z tego skorzystać i się wziąć do roboty, bo nic się z niczego nie weźmie. Musicie wykonać jakąś pracę i wtedy na pewno się to opłaci. Być może, że z kimś się spotkam kiedyś w zawodzie albo od strony aktorskiej, albo od strony technicznej, czego wam serdecznie życzę dzisiaj.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję, Sandra.
Jeszcze raz.
No taka sytuacja, nie?
<clears throat>
Już mówiłem.
Gdzie zostanie otwarta Państwowa Filmoteka Szkolna.
No taka sytuacja, nie?
<clears throat>
Niżej, niżej, kucnij, kucnij, o tak, coś takiego.
Jak myślisz, do czego ta sala może się przydać?
Kurde, nie.